Zobaczcie, on fajnie omija przeszkody.
Przestań!
Siema rodzinko, tu Edi, czyli bracia.
I Gabryś, czyli
W dzisiejszym odcinku Gabryś ma challenge. Gabryś, dzisiaj musisz spędzić 24 godziny na kanapie.
24 godziny na tej sofie, ale Adi, chyba z tą słodką pandą. Nie zabronisz mi.
Tak, Gabryś nie jest sam. Dodatkowo będzie cały dzień challenge i obowiązuje on też mnie.
Nie ma.
Podłoga to lawa.
Więc włączamy stoper, moi drodzy. I mamy, Gabryś, mamy 3 minuty. To, co spakujesz tutaj, ty w ogóle nie możesz schodzić z kanapy, a ja poruszając się po domu, cały czas jest podłoga to lawa.
Co ty dajesz? Czyli wszystko...
Więc zaczynamy odcinek, oglądajcie do końca.
O kurde, dobra, leci.
Jeśli jesteś nowy, to subskrybuj kanał. Nie, już, już, tak, start.
O kurde.
Gabryś, to, co przyniesiesz na kanapę, a ja z kolei... <laughs> Książka kuchenna.
Uważaj!
A ja z kolei muszę przygotować sobie trasę do pokoju swojego i jakby do kuchni.
Ja tutaj naprawdę biorę bardzo dużo szlafrok i troszeczkę pieniędzy, abym mógł naprawdę sobie coś zjeść. Telefon i ładowarka właśnie.
Dobra, zobaczcie, ja sobie przygotowałem taką trasę. Zobaczmy, ile czasu jeszcze zostało w ogóle. Dobra, minuta 20 sekund. Moja trasa jest taka, jeśli będę chciał przyjść do kuchni, to mam tutaj te krzesła, więc będę z krzesła skakał tutaj, do góry, tu na stół. A zobaczcie, tutaj obok pandy, tutaj jest mój transporter. Po prostu będę musiał jedno odepchnięcie wykonać i przejechać aż do swojego pokoju. No i ewentualnie do toalet, więc to będzie mój taki transporter bez dotykania podłogi.
Wiecie, albo nie, bardziej taktyczne będzie.
Ło.
Wow, przygniotło mnie, widziałaś?
Moi drodzy, za 20 sekund ja dzisiaj nie będę mógł stanąć na
Szczoteczka do
20
podłodze.
zębów.
sekund.
Szczoteczka do zębów. Gabryś.
O kurczę!
Gabryś, 15 sekund! Gabryś, już podłoga do lawa!
W ostatniej sekundzie zdążyłem wlecieć na sofę. Nie no, mamy raczej wszystko, bluza, wszystkie ubrania, wszystko jest. Myślę, że jest spoko.
Zobaczcie pandę, jak skacze!
Ja myślę, że...
Wow! Panda poczuła chyba moc, podłoga to lawa. Ja nie wiem, czy Gabryś wie, co dla niego to znaczy, bo dzisiaj nie będziesz mógł zejść z kanapy. Będziesz musiał sam sobie ugotować.
Jestem gotowy, ale ja sobie zamówię, Adi, więc dla mnie nie ma problemu.
Potem jakiś posiłek. No też jakiś będziesz mógł zamówić. Ale słuchajcie, rusza niedługo MasterChef i Gabryś ma też książkę MasterChefa, bo będzie brał udział w castingu. Piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć Gabrysia w MasterChefie, bo myślę, że to już na dniach będziemy robić casting online. Jest. Moi drodzy, mamy też nową zabawkę Power Treads All Surface Vehicles. Gabryś, żeby ci się nie nudziło dzisiaj, będziemy też robić różne challenge z Power Treads.
O, dawaj to.
Zobaczcie, jaka to jest fajna opcja. Przejdę do Gabrysia.
Dobra. Okej, dobra, skoczyłeś?
Tutaj mamy taką gąsienicę, którą możemy instalować. Zobaczcie, tutaj na te ząbki. A kiedy uruchomimy, ząbki się kręcą jak taka piłka.
Mhm.
Sekwencję tej gąsienicy możecie sobie ułożyć tak, jak chcecie. Gabi, złóż swoją sekwencję, pozmienię kolory. W tych Power Treadsach fajne jest to, że generalnie te sekwencje naprawdę łatwo się łączy, łatwo też jest w każdej chwili rozdzielić. Możecie tworzyć swój taki indywidualny Power Treads. I to jest mega fajna zabawka, bo tak jak jest napisane All Surface Vehicles i to jest w stanie po każdej powierzchni jeździć.
Tak, nawet po takim stole, nawet po szafce, wszędzie da się radzić.
Po stole, po kocach. Dawaj to odpalimy, co? Uruchamiamy naszego Power Treadsa.
Ej, ale fajnie to jeździ.
I zobacz. Zobacz, to jest taka gąsienica. I zobaczcie.
Jedzie.
I zobaczcie, panda już na niego zapoluje zaraz.
Fajne jest to, że ta zabawka, na przykład jak widzi ścianę, to zamiast wjechać w tą ścianę, odbija się od tego i jedzie prosto do celu.
Tak, w sensie Power Treads ma coś takiego, że jest w stanie odbijać się od przeszkód.
Uuu!
Wow. W dzisiejszym odcinku będziemy też budować fajne tory, ale Gabryś, jest dopiero początek dnia. Ja myślę, że powinieneś zrobić śniadanie, ok? Gabi, co ci podać z kuchni?
Jakbyś mógł mi podać, Adi, chleb i dżem może.
Dobra, pieczywo jest tam. Czy ja jestem w stanie... Ojejku. Dobra, ale mam lepszy pomysł, jak tam się dostać. Jednak przejdę sobie tędy. Wow, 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 wow. I teraz zobaczcie. Małymi krokami do przodu.
Adrian, 30 lat.
Mam pieczywo.
Jest!
Wow.
Mam pieczywko świeże!
I dżem. Gabryś, łap dżem. Co ty nie zapalisz dżemu?
Adi, przepraszam. Teraz podłogi będę musiał jeść, tak?
Nie no, prankujesz mnie. Zobaczcie, trzy noże. I ja zamierzam zażonglować trzema nożami w kuchni.
Adi.
Jeśli uda mi się to zrobić, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i napisz komentarz Eddie Żongler, a ja zostawię serduszko. To jest wasz challenge. Jak będę żonglował, zanim mnie złapię, musicie zrobić te wszystkie czynności. Subskrybujcie kanał! Mam nadzieję, że wam się udało, zanim noże upadły.
Właśnie mówiłem o tym.
Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie, żeby nigdy nie kłaść nogi na kuchenkę, bo można sobie zrobić niemiłą niespodziankę.
Dziękuję, dziękuję tutaj. Naprawdę mam fajny bufecik na śniadanie. Okej, ja już jestem po śniadaniu, ale teraz chcę zrobić coś bardzo efektownego. Zrobię wyskok.
Gabryś teraz składa wyskocznie, ale ja wam pokażę jeszcze fajną opcję, która tutaj jest. Gabryś, ty tego nie widziałeś, bo zobaczcie.
Co to jest?
Power Treads generalnie działa gąsienicowo i jest w stanie pokonywać praktycznie każdą powierzchnię, ale Gabryś, patrz, kiedy Power Treads, zobacz, wyląduje tutaj, to zobaczcie, tutaj powstaje taki dodatkowy jakby robot, bo tu też jest taka ośka, prawda?
Tak.
Zębowa. Wpada Power Treads, zahacza się gąsienica, więc kiedy uruchomimy, zobacz, widzicie? On zaczyna chodzić.
To umie chodzić.
Więc to jest jedna z takich modyfikacji do naszego robota, ale zobaczcie, tam na pudełku też macie różne części i możecie budować różne tory.
Adi, ale czy proszę ciebie, czy jesteś w stanie mi przynieść coś z pokoju?
A co chcesz?
Pilot do telewizora, ponieważ mój pilot jest...
Telewizora czy Maca? Mogę ci przynieść komputer, to tak?
Dokładnie tak, mam.
Ja biorę moje na hulajnodze Gabrysia, postaram się tak to dojechać do pokoju i nie mogę oczywiście spaść. Trochę nie przemyślałem tego, bo zobaczcie, hulajnoga jest tam. Dobra, czyli muszę za jednym razem odepchnąć się i dojechać tam do pokoju. Dobra. Jak surfer, czuję się jak taki srebrny surfer. Będzie zawrotka.
Ty no, wow! A jak ja wezmę teraz tego maka w ogóle? Dobra, mak jest w plecaku, oby tylko mi nie wypadł. Ej, dziwnie jak na hulajnodze nie możesz odepchnąć się nogą. Jego teraz jeszcze z tym plecakiem to już w ogóle. Ale fajny patent, powiem wam. Trochę jakbym się w takiej fabryce miał taki swój Segway.
Adi, jak masz tego maka czy nie? Adi, czemu ty niesiesz mój plecak? Powiesz mi, powiedz mi.
Wow. Dzisiejszy odcinek dla mnie jest chyba większym challenge'em niż dla Gabrysia.
Tak nie robimy. Ale Adi, naprawdę dziękuję, teraz sobie coś pooglądam.
Okej, dobra, ja parkuję sobie tutaj. Jeśli chodzi o mnie, to ja idę się położyć i odpocząć. Gabi teraz będzie oglądał jakiś film, a potem co, zamawiasz obiad, tak?
No tak. Ja już obejrzałem całego Hobbita trójkę, naprawdę bardzo fajny film. Ale teraz pooglądam sobie kilka memów z pandami. Bo Adi, chodź na chwilę!
Co robisz? A i powiem wam, że to jest taki challenge, że Gabryś dzisiaj te 24 godziny to normalnie na kanapie chyba lajtowo, nie?
O panda? No tak, to jest lajtowo.
Kiedy ktoś pyta, czy może kawałek pizzy.
Ciężkie.
A Jalona trzyma kulkę, to nie jest jej brzuch.
To jest jej brzuch.
Mi się zawsze pandy kojarzą z tym, że one po prostu się tak turlają i spadają. I one są takim żywym power treadsem, co nie? Bo one się po prostu turlają i są w stanie się przeturlać tak jak power treads, w stanie pokonać każdą powierzchnię.
No tak, troszeczkę tak to wygląda. Nie. Adi, przestań!
Jejku, ale to jest wieczny chill out. A gdzie jest nasza panda? Jak chcecie, żebyśmy nagrali taki odcinek, w którym to panda decyduje o naszym życiu, to wbijajcie łapy w górę. Słuchajcie, jakaś promocja od Gabrysia, 8000 łapek w górę i będzie odcinek.
8,5 tysiąca łapek w górę. No i kolejny naprawdę mocny i fajny odcinek wjeżdża na nasz kanał.
Dobra. Gabi, ja idę do pokoju, bo muszę trochę popracować.
Okej.
I co, zamawiasz sobie obiad za jakiś czas, tak?
No, jakąś, może pierożki jakieś?
A co będziesz jadł?
Okej, ja już mam swój obiad. Nie wiem, co to jest. To są chyba jakieś kopytka. Jeśli wiecie, co to jest, to piszcie w komentarzu.
Gnocchi. A mi Nikola przygotowała steka, ale panda się bardzo interesuje tym stekiem.
Dobra.
Ej, panda, nie wolno tego pić. To nie jest dla ciebie.
Okej, ja miałem plan się poprzytulać, ale ta mała, słodka panda chce się bawić.
Panda, puszczam ci Power Treadsa. O nie! Zobaczcie. Dobra, słuchajcie, to jest taki challenge dla pandy. Ciekawe, czy panda pozwoli przejechać naszemu robotowi. O, zobaczcie, panda. Zobaczcie, on fajnie omija przeszkody.
Okej, panda gdzieś mi naprawdę uciekła. Ja na razie sobie poodpoczywam naprawdę, bo jestem
Strasznie zmęczony.
W kolacji to chyba coś zamówimy. W sumie moja odsiadka na tej kanapie polega na po prostu jedzeniu i na zabawie. Dla mnie to jest fajny, fajny spędzony czas. Ale Eddie powiedział, że mi coś przygotuje naprawdę ostrego. Ja nie lubię ostrego.
Na kolację.
Na kolację.
Na kolację. Powiem wam, że jest już ciemno, zobaczcie, jest już noc i ja już jestem zmęczony tym całym challenge'em i to, co dla mnie jest plan, to Netflix i oglądanie filmów. Gabrysia, zaraz ci pojadę może po jakieś ubrania, co?
A w sumie możesz mi jakieś ciuchy przynieść na przebranie się.
Ale to jest naprawdę ciężko wystartować.
O, ja naprawdę...
Ile tu jest rzeczy. Okej, słuchajcie, mam ciuchy dla Gabrysia, jadę mu je zawieźć.
O rany.
Okej, ja już za niedługo pójdę spać, bo jestem naprawdę zmęczony. Takie nic nie robienie na kanapie to naprawdę jest wyczyn, ale Power Treads naprawdę urozmaicił mi ten czas. No i co, wbijajcie 8,5 tysiąca łapek w górę, no i ja idę spać. Dobranoc.